Mam jeszcze 4 baterie, także no, tak, tak.
To już, tak?
Super widać. Ciężko być reżyserem. Aktorem jeszcze gorzej na co wychodzi, jak tutaj człowiek mówi o swoich uczuciach, coś.
Bardzo. Mhm.
No, niech mama tak nie żałuje, pary nie żałuje. No pary najlepiej, bo to widać, że żelazko po prostu jest gorące. Bo ktoś powie, a bo to żelazko zimne, albo że za słabe.
Jeszcze pokażę, że
No, o super. Ja się tylko boję, że ten sprzęt w końcu kiedyś powie, dobra, już mam dość tego prasowania, się stopi. Teraz niech mama nie poprawia. Pięknie. O. <laughs> No taka ładna ta koszulka. O, super. Ładna ta koszulka jest, powiem wam.
bardzo.
Ej, Agnieszka tak nie za bardzo ją lubi. Widziała mama? A do leginsów tak ładnie wyglądała.
Mm. Ja nawet na Ukrainie ні разу nie założyła, ja chciała, żeby się pokazała, bo jakoś tak inne zakładała, zakładała.
Naprawdę? Ale za małe ma inne. I to denerwuje, że ona takie małe, ona lubi, ale w nich chodzi jak...
Ale jej pasowało, bo to był taki upał, że святкування.
Mhm. Nie, bo to fajna taka do szkoły, do leginsów. Dziewczynki, ja widzę, co one noszą.
Bardzo.
No takie noszą właśnie rzeczy. No jeszcze mama tak raz parą. No. O. A ja zaraz będę musiała wiedzieć, jak to wyłączyć. Okej. Pięknie.